If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me.
Ej Zocha, myślisz, że będzie pytać?
Chuj wie. O kurwa, dzisiaj jest dwunasty, a ja mam dwunasty numerek.
O kurwa Zocha, no nie mów. Będę ci najwyżej podpowiadać.
Witajcie bałwany, dzisiaj mam was pytać z dziadów. Mamy dwunastego czerwiec, czerwiec jest szóstym miesiącem roku, dwanaście odjąć sześć równa się cztery, a więc Kristina Cipówna, zapraszam do odpowiedzi.
Ty kurwo, jak z dwanaście minus sześć wyszło ci cztery.
Jeszcze podyskutuj, to uważkę dostaniesz, zapraszam. Proszę mi powiedzieć, kto napisał dziady. Ja poczekam.
No kurwa, daj się zastanowić. Józef Stalin. No co?
No gówno, dostajesz pałę.
Kurwa, żeś zadała pytanie, kogo obchodzi kto to gówno napisał, przecież i tak tego nikt nie czyta.
Ja czytam.
No to po co mnie pytasz, jak wiesz sama odpowiedź?
Zaraz do dyrektora pójdziesz, bałwanie.
Z chęcią pójdę, wolę stać w kącie niż słuchać twojego pierdolenia.
Wariacik! E, a, a, e. Pa, ja go dotknę tutaj sobie w nóżkę lekko i zapierdala. Ewe, ewe, o kurwa, spadł. Gdzie on jest?
Mówi mi terapeutka. A teraz chodźmy im zwalić!
Mówi się, chodźmy im dowalić. Blitz.
Moje lepsze.
Ach, kurwa.
Potrzebujesz pieniądze na narkotyki?
Co? Nieprawda!
Wojtek, nie kłam, wiem wszystko. Rozmawiałam z twoją siostrą i jej chłopakiem. Twoi rodzice też już tu jadą. Właśnie cię szukałam, bo chcę porozmawiać o twoim problemie.
O moim problemie, tak? Mój problem jest taki, że potrzebuję kasy!
Wojtek, uspokój się, ja chcę ci pomóc.
Chcesz mi pomóc, to dawaj kasę!
Wojtek!
Dawaj kasę!
Wojtek, nie szarp mnie!
Here to serve you customer service. Right. I say, I give you C P R. I say fix, I give you C P R. Yeah.
Put my mouth on it like C P R.
Let's straight porn and watch it on V C R.
My Talking Angela to jest postać z gry. W jej oku siedzi pedofil.
Just me and my twin in them. Yeah, that's my twin in them. Oh, best friend, we killing them. No new friends.
Rachel is so annoying. I heard you were talking shit about me. What the fuck?
Jezu, gdzie on jest? Człowieku, ruchy! Chcę być szybciej na cmentarzu, żeby ciotek nie spotkać. Nie no, dłużej się nie dało? Szczerze to mi się nie chce, jak sobie pomyślę o tej naszej rodzinie. Nie mogę się doczekać słuchania o tym, jak przytyłam. Mam nadzieję, że ubrałeś się ładnie, jak cię... Kuźwa, co to jest? Przebranie Teletubisia? Ja mam pytanie, czy ty jesteś normalny? Bo wszystkie ciuchy mam w praniu. I twoim jedynym ciuchem był strój Teletubisia? No tak jakoś wyszło. Mam to w dupie, będziesz siedział w aucie pod cmentarzem. Ale chociaż nikt smutny na cmentarzu nie będzie. Dlaczego mam syna debila?
Nie mówi się fajna! Nie ma takiego słowa jak fajna, gamoniu!
Jak to nie ma?
W języku polskim nie ma! Książka może być ciekawa, interesująca, cudowna, fascynująca. Jaka jeszcze, Czesiu?
Zajebista!
Precz mi z klasy, ty oszołomie, ty! Takie słownictwo! To jest szkoła czy rynsztok? Zapamiętajcie sobie, język polski to nasz skarb narodowy, a o skarb trzeba
Chuj cię w dupę, już więcej z nami kutasie krzywy nie grasz. Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Powiem wam, jaka jest decyzja. Wyremontujemy wasz dom.
Hehech, żartowałam.
Nie wyremontujemy waszego domu. Nie wyremontujemy.
Seen this cookie? Spicy, red hair.
What? That wasn't me!
Witam panią, tu Polskie Koleje.
Dzień dobry, ja chciałabym kupić jeden bilet dla dorosłego w klasie ekonomicznej.
sto pięćdziesiąt złotych.
A to, nie to poproszę bilet ulgowy.
pięćdziesiąt złotych.
Od razu lepiej, tutaj pieniążki.
Miłej podróży.
O, dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Ależ się te koleje luksusowe stały.
To prawda.
Jadę do Zdzichowa Podlaskiego, a pani?
Też.
Oto super. Pięć godzin, nie aż tak.
Helikopter, helikopter!
Si tú supieras que me pasa cada vez que te veo.
You know, baby, come on, man.
Quisiera confesarte lo que siento y no me atrevo.
Diagnozując twoją przypadłość, masz naprawdę fajnie najebane w głowie. Nie mówię, że to źle, ale jednak faktycznie jesteś pierdolnięty.
A gdzie ja jestem?
A kurwa w dupie, jak nie wiesz gdzie. U mnie w krainie kokoszki jesteś. Zaśpiewam ci piosenkę chuju.
I wanna be a slave, I wanna be your message. I wanna make
Dobra, kurwa, dość. Po co mnie tu przywołałaś?
A ty tu kurwa chuju czego? Gówna psiego ci po... R G R R. Zeżrę cię ze smakiem twoko staro. Geru. A masz chuju i wypierdalaj z mojej krainy. Ała, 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 ała.